Witam, witam Cię Moto TV w ten piękny poraneczek. Dzisiaj kurde trochę przymroziło, 11 stopni w Celsjuszu tylko.
Kłak, witam cię, witam. Miłego dnia życzę w ten piękny czwartkowy poranek. Spoko, spoko. Piękny taki nie jest, bo kurde ozimniło się tu troszeczkę. Kurde, tylko 11, no już 12 stopni w Celsjuszu, to nie jest źle, ale zimno. Dobrze, że mam grzanie dupy w aucie, bo by kurde można było zamarznąć. O, w Polsce też piździ. O. Znaczy nie w Polsce, tylko w Niemczech, nie? Ale ten. Ile Celsjuszy w Niemczech jest teraz? Ja już w ogródku po sezonie pochowałem meble, grille, o. W Niemczech, dosłownie w Niemczech, troszeczkę mi się pomyliło, ale ten. Jeszcze się chyba nie obudziłeś. Nie, w Niemczech, tylko kurde, ja z rana to jestem troszeczkę zakręcony, a jeszcze jem śniadanko sobie przez drogę, kurde, kaweczka, także duże skupienie. Muszę patrzeć na drogę, na telefon, na kanapkę i na kawę. Za mną chyba jeszcze psy jadą, ale chyba tak.
Widzisz, jakbyś troszeczkę wcześniej przyszedł na live, bym ci pokazał. Znaczy w sumie nie wiem, czy dzisiaj policja stała, ale oni przeważnie w jednym miejscu stoją, nie? Jak jeżdżę do pracy, to kurde skubani cały czas w jednym miejscu stoją, tam przed światłami tymi, znaczy nie tymi, tylko jeszcze wcześniejszymi. I tak. Odnośnie tego wczoraj, co pytałeś o policję, nie? O, 9 stopni jest. W Niemczech to zimno, zimno. Czekaj, muszę jeszcze pozrywać resztę pomidorów i papryki. Krzaki. No tyle trzeba zaś czekać na wiosnę. O, to ty taki ogrodnik jesteś trochę. Wiesz co, nie, auto jeszcze nie naprawiłem, bo to kurde wczoraj noc, nie? To już za późno było naprawiać. Dzisiaj coś przyjadę, to będę patrzył. Ja innym, drugim jadę, to tam u Johnny coś napieprzało, nie? Ale... O, lubisz troszeczkę poogrodniczyć. Ja to kurde nie. <laughs> O, odpręża mnie to hamak powiesić, posiedzieć w ogródku czasem, coś przeplewić, podłubać, coś tam, coś tam. Ja kurde na hamak, kurde kiedyś ten, jeszcze nie rozłożyłem hamaku, kupiłem chyba z dwa hamaki sobie kiedyś na jakiejś promocji takie fajne. Z myślą właśnie, że sobie będę leżał na plaży, ale Ale kurde, jeszcze nie zdążyłem nawet powiesić hamaka. Ja to też nie mam pola do obrobienia, mam tylko małe grządkę, tak 2 na 5 metrów. O, no tak powierzchnia garażu, nie? 2 na 5. To w garaże w Polsce 3 na 6, nie? No to coś tam sobie zrobić. Jak lubisz, to spoko, nie? No ja kupiłem taki znakiem, bo nie ma powiesić, jest drzewa czy coś, o. Nie, ja to co mam składane takie, wiesz, na plażę, to jest takie, że wiesz, wiatr wieje, cyk i już masz nadmuchane, to spoko się na tym leży, nie? A hamak, kurde, kiedyś chyba kupiłem z dwa hamaki takie właśnie na promocji, były fajne, ale kurde, właśnie przeważnie jest tak, że na plaży nie powiesisz, no bo piasek, nie? A jak są drzewa, to znowu wciul much jest, nie? Czy tam, kurde, komarów, czy czegoś takiego, nie? I się zdarza nieraz, że zajdę po pracy do ogródka, odpalę grilla, wrzucę mięsko, sałatkę się zrobi, obiad gotowy się zje i zasypiam na hamaku. Nie, to spoko, spoko. Natura. Ja to tak kiedyś miałem jeszcze w Kanadzie, mieszkaliśmy, to miałem właśnie takie patio z tyłu, nie? Czyli taki jakby, no tam kawałek takiego wyjścia, nie? I grilla. Kiedyś był taki okres, kurde, w jednego lata, że mi tak jakoś, wiesz, codziennie grilla. Przychodziłem z pracy, grill, browarek i takie leżaki miałem fajne, takie duże, nie? Do leżenia. Na tym. To kurde chyba na wakacjach z miesiąc czasu napieprzałem cały czas grilla, nie? Dzień w dzień, nie? Żona mi mięska tam przygotowywała, wiesz, takie... Tylko przychodziłem, rzucałem sobie na grill, cyk i browarki, nie? No bez kitu sporo, skoro ptaszków tu lata mi dużo.
Dużo kosów jest, a ogólnie jest z najbardziej melodycznych ptaszków. O, że ptaszki napieprzają. Nie, to spoko klimat, nie? O, <laughs> no ja lubię raczej szumu fal, kurde, ja lubię plażę, wiesz, ten szum fal morza, jeziora, cokolwiek, nie? To jest, kurde, spoko. Teraz jeszcze zwłaszcza jak są takie, wiesz, fale, że to napieprza, nie? Bo nieraz jest spokojne jezioro, to wiesz, nie masz też tak, ale kurde, teraz jest super, nie? O, nie chcecie się gotować, ciągle zamawiać. Też nie bardzo, a tak szybko i łatwo wrzucić na grill i się robi ciepłe. Dosłownie, nie? Grillek jest elegancki, nie? Ja nie mam za bardzo teraz grilla, bo na balkonie, czy można mieć tutaj grilla, ale kurde, nie ten. Ale mówię, kiedyś miałem taką manię, czy manię. Tak nieraz mam, że wiesz, coś wpadnę, no to kurde napieprzam, wiesz, tygodniami, nie? Tak mówię, z miesiąc czasu napieprzałem tego grilla, nie? I najlepiej po przedwiośnie, jak się pojawiają pierwsze ptaszki i je sobie tuptam, o, że do pracy idziesz, słuchasz dźwięku ptaków. Słyszysz po paru miesiącach, jak ptaszki ćwierkają. O, a na przykład ty tam w pracy co, z Niemcami robisz, czy sami Polacy, czy jak? O, generalnie Niemcy. A Niemcy jacy do roboty, tacy, wiesz, chcą... Chodzi o to, że oni tacy bardzo chyba dokładni Niemcy są, nie?
O, starsi, starsi panowie. <laughs> Chociaż też kilku Włochów jest czy Rumunów. O, to duża jakaś fabryka, nie? Tak ich Ritbitsa, czekaj, czekaj. O, wszystko musi być tip-top. No, nie, Niemcy, kurde, wiem, że ten, na przykład, że przynajmniej dawniej, nie? Dawniej te wszystkie produkty niemieckie to kurde eleganckie były, nie? Teraz wiadomo, też dużo, wiesz, jest pewnie w Chinach robione, a tylko napis Made in Niemcy, nie? Oni podchodzą do pracy tak, ci, w którym robię i których poznałem, że lepiej wolniej, ale porządnie. Nie, dosłownie, dosłownie, wiem. Nie, niemieckie zawsze było wszystko dobrze, kurde, zrobione zawsze, nie? Czy zawsze. Mówię, w dawnych czasach, teraz to już też, kurde, te rzeczy, wiesz, czy elektronika, czy coś tam, no to już różnie się pewnie zdarza, no bo to większość zrobione jest, wiesz, u czajników i jakość też jest pewnie zła, nie? Ale takie typowo zrobione w Niemczech, to kurde, produkty zawsze były eleganckie. Ale ja też raczej robię z ludźmi o 40 plus. Inną, o, inna generacja, no dosłownie, czyli wiesz, dawniej jeszcze inaczej ten, a ci młodzi wiadomo, ci młodzi co teraz są, no to już troszeczkę pewnie inne mają pojęcie, nie? Ci młodzi jednak bardziej leniwi ogólnie. No ogólnie to młode pokolenie to kurczę, to nie wiadomo co to z tego będzie, nie? <laughs> Teraz też pewnie, wiesz, w Niemczech tam nauczeni na te jakieś socjale, nie socjale, to pieprzą, nie chce im się robić, nie? Każdemu w koło dają, bo tam Niemcy raczej tacy socjalni, nie? Że dużo tych socjali jest, nie? Mi w sensie w tym chodzi, nie? Jak młody gdzieś tam dostanie po szkole pewnie jakieś pieniądze czy coś, to pieprzy do pracy iść. Wszyscy dostają w koło, ci kurde inżynierowie, co przyjechali, dostają kasę, to pewnie tacy, wiesz, rodowici Niemcy tak samo, nie? To znaczy powiem ci, że stricte Niemcy może nie. O, że Niemcy nie, tylko że ci docenty dostają. O, w tym sensie, tak? Ale wszystkie Auslandy inżynierowie, no o, w ten sposób. No, to jest właśnie popieprzone, nie? To <laughs> tak samo jak w Polsce, nie? Polak tam ma gówno, a ten, wszyscy co przyjadą mają wszystko za darmo, nie? To jest też popieprzone. To nie pójdą do roboty, bo to uj, skoro państwo płaci za mieszkanie, ciuchy, dostaje kieszonkowe. O, no to jasne, to po co mają iść do pracy, nie? Jak wiesz, możesz mieć wszystko za darmo, no to kurde głupi by musiał być, żeby pójść, nie? No jednak dla Niemca to trochę ujma, żeby brać socjal jak inżynier. No inną mentalność mają, nie? Chyba dlatego, ale ja myślę, że inną mentalność, ale pewnie też tam jacyś, wiesz, dużo Niemców już, wiesz, pewnie pieprzy, nie? Jak tu ma, wiesz, na przykład dostać za darmo, a pójść do pracy. Chociaż nie wiem, kurde, wiesz, jak to jest mentalnie właśnie, nie? To tak samo jak tutaj była ta Kasia dziewiętnastka, nie? No to też ludziom, wiesz, płacili, niektórzy ludzie się zwalniali, bo, wiesz, płacili im normalnie pieniądze, nie? Za to, żeby nie chodzili do pracy, nie? I dużo ludzi się, wiesz, pozwalniało czy coś i... Znaczy nie mówię akurat nie tam u mnie, gdzie ja pracuję, ale ogólnie tak, wiesz, w całych Stanach, nie? Że była taka okazja, to ludzie szli <laughs> na wolne, nie?
Pewnie po co ma wstawać o 5, robić 8 godzin, żeby tam dostać trochę więcej. No dosłownie. Państwo zapłaci i git. Ja tego nie czaję. Wszędzie bezrobocie i tak dalej. Powinno zlikwidować. Wiesz co, moim zdaniem powinno być tak, że na przykład, wiesz, przyjeżdżają, jak chcą faktycznie tych, wiesz, obcokrajowców, docentów i tak dalej, i tak dalej, to powinno być tak, przyjeżdżasz, dobra, na miesiąc ci damy na miesiąc ci damy, nie wiem, tam na mieszkanie, czy na coś tam, nie? Czy nawet na hotel, no cokolwiek, nie? A po miesiącu sobie radź, nie? Jak chcesz, podoba ci się tutaj, to zapieprzaj, a jak ci się nie podoba, to wracaj do siebie, no i tyle, nie? To wiesz, wszyscy emigranci typu, wiesz, Polacy przyjeżdżali po prostu, wiesz, czy do Niemiec jedzie, czy coś, nie? No to przyjeżdżali po prostu bez niczego i sami się dorabiali, nie? Wiesz, musiałeś iść do pracy, no bo nie miałeś za co żyć, nie? A tak jak ci państwo daje wszystkie pieniądze czy coś, no to wiadomo, nie, że wiesz, nie będziesz, jak ci ma płacić przez rok, dwa, czy tam nie wiem ile, no to po tych 5 latach ty jeszcze będziesz oburzony, że ci zabrali to, nie? Albo coś, nie? Będą dymy, nie? Bo to jest tak zrobione, ja kiedyś, wiesz, to jest wszystko zaplanowane, te wszystkie, kurde, wiesz, najazdy tych przesiedlenia, nie przesiedlenia, to wszystko jest zaplanowane, nie? Kiedyś czytałem takiego gościa, czy oglądałem, czytałem tam w internetach, nie? To wiesz, to jest właśnie tak zrobione, że wiesz, naprzód ich nam sprowadzają, dadzą im wszystko, później im to odetną, nie? No i co? I będzie wojna domowa, będzie to, tamto, sramto. Później, kurde, wprowadzą, wiesz, wojska na ulicę, żeby niby pomóc zwykłym ludziom po prostu, bo się obawiają o swoje życie, tak jak teraz już jest w niektórych tam, nawet w tym, no, we Francji, nie Francji, nie? Że ludzie już się boją wyjść na ulicę, no to ludzie się będą cieszyć, że wiesz, że wojsko panuje nad wszystkim, nie? To jeszcze będzie takie dopieprzenie ludziom, wiesz, dokręcenie śruby, żebyś już w ogóle był, kurde, żebyś nie mógł nic, wiesz, znaczy nie mógł nic, w sensie takim, że będziesz pod kontrolą, nie? Wyjdziesz, kurde, nie wiem, godzina policyjna, to tamto, tamto. Nie, popieprzone to jest naprawdę, kurde, to co się dzieje, to jest, wiesz, jeden wielki pieprzony scenariusz. Ludzie sobie jeszcze nie zdają sprawy, że to tak jest, nie?
Nawet, kurde, komuś powiesz, że to tak jest, to i tak ci nie uwierzy, no bo nie, no bo w telewizji by powiedzieli, ale że w telewizji nie mówią, to no to kurde, to nie jest prawda, nie? Ludzie mają zryte berety, nie, ale to... A teraz tak samo nawet to wiesz, wszystkie internety, nie internety, to kurde tak samo już są tak przerobione na korzyść, znaczy na korzyść. Jest po prostu to już, wiesz, w jednym kierunku idzie, wszystko jest tak wyreżyserowane, może nie wyreżyserowane, ale wiesz, tak ma być, jak oni sądzą i tyle, nie? O, czekaj. Zapłać, ja tego nie czaję, wszystko, o, ja zrozumiałem, zdarzy się, powinien noga. Ale to jak kogoś chce, to znajdzie pracę, bez roboty powinien być powiedzmy do pół roku i tyle. Dosłownie, wiesz, miesiąc, nie, i tyle. Ja po pół roku nie znajdziesz roboty, to serio się starasz, jak nie znaleźć. Ja myślę, że wiesz, jak ktoś chce, to w ogóle nie znajdzie, będzie się starał i starał i starał i nie znajdzie roboty, nie? To jest kurde ten. Dobra, Kłak, ja kończę, wiesz, bo ten, pogadamy jeszcze, ja kończę, bo już do roboty się zbliżam, także kurde, miłego dnia życzę, odpoczynku, ty masz teraz kurde, powolne do poniedziałku, to ten, odpoczniesz sobie. Podpoczywaj za mnie, a ja za ciebie popracuję. No, na razie, pozdrowionka.